Witajcie moi drodzy, z tej strony Leon i patrzcie, na dzień dobry, e, z buta w ryj. Tak. Oj, no akurat tą najfajniejszą scenkę e, zasłoniło.
I can't believe I.
Myk, to się nazywa e, rozpierducha. Dobra. Policjanta na razie zostawimy, tu jakąś, o, Benz. A ta babeczka to chyba jest z nami. Ona tak wygląda fioletowo. Sorka cizia. Dobra, jeszcze byśmy tego policjanta rozwalili, bo nas troszeczkę denerwuje. Wow, co tam się dzieje? Dobra, koniec z policjantem. Eee, niszczymy to? Dobra, wiecie co, to sobie zostawimy na kiedy indziej. Eee, i po prostu bierzemy się za misję. Tak, dokładnie. Eee, zbadaj wieżę. Oj, chyba nie. Oto czołg dla ciebie. Okej. E, lecimy po czołg, moi drodzy. Powiem wam, że e, ogółem lubię czołgi. O, w ten sposób. E, w sensie takim, że nie jakoś, że się mm, jaram nimi, ale powiem wam taką rzecz, że chciałbym kiedyś się przejechać takim prawdziwym czołgiem. E, no i może teraz jakiś się znajdzie. Okej. Jezu, jak daleko. Dobrze, że nie musimy teraz jeździć samochodami. Wystarczy, że sobie poskaczemy. Jeszcze o drzewko żeśmy zahaczyli elegancko. Na skróty zawsze wiadomo szybciej. Ej, no skończyła się nam supermoc. E, Okej. Dobrze, że ona w miarę szybko się nam ładuje. Oj, tam chyba woda jest. A nie, nie ma. E, o Jezu, aż płotki wyrywam. Okej. Teraz na górę by się przydało. I opa, jesteśmy. Teraz samochody, powiem wam, że yy, nie będziemy chyba tak często jeździć, chociaż e, nie możemy zapomnieć o tym, że istnieją tutaj samochody. E, więc od czasu do czasu będziemy sobie na pewno jeździli, e, żeby, wiadomo, oszczędzić nogi, tak? E, żebyśmy podeszwy w butach zaoszczędzili. Co to jest za małpa? Ale dostał mukę.
Dobra, zostawimy e, na razie ich w spokoju. E, tym jakieś, nie wiem, mówię, e, jakieś te kawałeczki czy coś, to em, z- pozbieramy kiedy indziej przy okazji. E, A jak, e, tak jak mówiłem, jeżeli wiecie, co to oznacza, do czego to jest potrzebne, to piszcie mi w komentarzu. Em, Na pewno taka informacja mi się przyda. Jezu, jak będę musiał się na to wspinać, to ja chyba się zesram. Naprawdę, seryjnie, no. Przecież z moim e, wyczuciem i refleksem to ja będę z- co chwila spadał. Będzie z tysiąc cięć. Ha. Okej. Dobra, już połowa przed nami. Co to jest? A tutaj są aż trzy. Dobra, nie możemy nic z tym zrobić na razie. Pewnie trzeba mieć też kolejną jakąś super moc, e, żeby ją użyć. E, Okej, gdzie my mamy iść?
Damn it. I'm gonna be late to work.
W tamtą mańkę. Dobra, moi dro... A, bo tu jest woda. Mam nadzieję, że na drugą stronę przypłynę. Tak, tak. Ale to jest fajna sprawa, te czerwone kratki, e, że to też jest niby takie stworzone przez tego ufolutka. Znaczy ufolutka, kosmitę. O, trzymajmy się e, prostych <clears throat> słów. Okej. Dobra, sześćset metrów. Tutaj widzę jakieś tory, nie wiadomo co. Ha. Chciałem powiedzieć, że metro, ale chyba jednak nie metro. O, weźmy sobie tego klastra. <laughs> Klastra, flastra. <laughs> I dobra, mamy aż pięć. Ciekawe, czy będzie można ulepszyć coś. Bo nie wiem naprawdę, ile trzeba mieć, żeby cokolwiek ulepszyć. Przyda, mogłoby być e, ulepszenie na długość tego biegu, bo to szybko się zużywa. I chyba w pierwszej kolejności właśnie takie coś e, ulepszymy, jeżeli tylko będzie możliwość taka. No wskakuj tam. Wskakuj! Dobra, kulturalnie. Tum, tum, tum. O, tu mamy jakiś... Jezu, jak zahamował. Ktoś mnie chce bić, nie? Dobra. Dobra, wejdźmy sobie jeszcze tu na górę. Tu nie ma żadnego klastra ani nic. A, dobra. O, tutaj za to będzie. Wejdźmy sobie. E, tak w międzyczasie właśnie sobie pozbieram e, te klastry. Między właśnie tymi mm, misją a dotarciem do misji. O, okej.
Be an awesome G P S voice.
Ciekawe, co to będzie za misja.
Co to jest? Okej. Lowciam to już. I co ja mam tutaj cokolwiek? Mam jeszcze chyba wszystkich tutaj niszczyć. Dobra, mamy czołg, jest subcio, sweet.
This has to piss you guys off.
Combo pięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, o co tu chodzi. Tam coś jest. O, doleci, pocisk doleci. Dobra, tych możemy tutaj zniszczyć. Okej, bo mamy na to minutę czterdzieści, a no to mm, powiem wam, że luzik. W takim razie. A co tutaj się dzieje? A, tu, a, to są te maskotki.
I can live with that.
Super. Mamy w ogóle, powiem wam, że już mamy trzeci level. Fajna sprawa. Jezu, za nami jest czołg. Gdzieś. A on do nas jedzie. Bliskie spotkanie z czołgiem. Jeb. No co? Jeszcze dychasz? Zdychasz. Dobra, pali się. Dobra. Rozjebany. Kombo trzynaście. Mamy jeszcze chyba minutę. No to świat i ludzie. Tak, czyli tu możemy strzelać raz na...
I'm still standing.
E, że jak strzelimy, to dopiero jak pocisk uderzy w coś, to dopiero możemy e, kolejny raz wystrzelić. Kolejne kotki, okej. Brąz tylko? Jaki brąz? Nie zgadzam się na brąz. A, bo teraz mamy sześćset tysięcy do końca czasu. Okej, damy radę. Co się z moją strzelbą stało? Dobra, to czy ja muszę tylko te punkciki niszczyć, czy... Okej. Niszczmy te punkty, bo za nie chyba najwięcej się pieniędzy, znaczy tych punktów dostaje. Tutaj gdzieś będą te kotki. dwadzieścia sekund.
Kicking this has to piss you guys off.
Okej. Mamy dziesięć sekund, tam są te kotki. Jeszcze. Super. Nie no, miliona to już nie dobiję. W sześć sekund nie. Dobra, ale i tak mamy srebro. To nie jest źle. E, następnym razem będziemy po prostu latać. Jeszcze wystrzelę, jeszcze wystrzelę. Jeszcze wystrzelę, jeszcze wystrzelę, jeszcze wystrzelę. Jeszcze wystrzelę. Nie wiem czemu, ale czas się dalej ten e, stoi w miejscu. Aj. <clears throat> Pancerny chaos ukończone. Okej. Ciśniemy dalej.
No patrzcie, no trzy krateczki mi ten, paseczki zabrakło do złota. Dobra, trzy i pół koła mamy, razem nie wiem ile, chyba z piątkę. Okej. Enter. Fajny taki czołg. Jest dostępny w moim garażu. garażu. Kozak. Będą pewnie też jakieś takie rozwałki, więc będą takie odcinki, powiedzmy sobie, e, specjalne. Takie co, mm, powiedzmy, cztery, nie wiem, poznaj zasady. Naucz się bić obcych, okej. Okay. Będzie tak co trzy cztery odcinki.
It looks like these hotspots are protected by shield generators.
O, w ten sposób. <clears throat>
Getting near them will be tricky, but you'll have to shut down each one before you can take out the main hub, which of course is protected by even more sentries.
Okej. O Jezu, ale brzydal.
So, good luck with that.
Fu! Okej. Ciśniemy dalej.
So, what exactly is a hotspot?
Pewnie znowu ten cel jest wpyte od nas.
Basically a giant workstation. A system like the simulation you're in probably requires constant maintenance, which is what these
No pewnie, no. A wejdźmy sobie może... A, nie możemy podczas misji. A możemy. Ulepszenia. Ale ja chcę moce. Super sprint. Prędkość. Kurde, no aż dziesięć.
seem to be for.
Is this the only one?
Of course not.
Okej, dobra, lecimy.
I should have stayed in.
To jeszcze cztery by się przydało. A jakbyśmy to tak przeskoczyli nad tym. Pięknie, siedem. Dobra, tam jest jeszcze... Zaraz wiecie co, moi drodzy, sobie ulepszymy te sp-, e, skakanie. E, znaczy bieganie, tylko najpierw sobie podskoczymy. Pięknie. I jeszcze, żeby był tu gdzieś blisko. A, my w tamtą stronę. O, jest. Super, dziesięć. O, cukiereczek. A to aż sto ich jest? O, w ogóle to zapiszmy sobie. E, aha. Dobra, to nie będziemy zap-, a może zapiszmy sobie. E, zapiszmy. Tak, to co widzicie, dwa procent to jest właśnie, e, zapis z tego, co mi się, e, nie nagrało. Ok, i mieliśmy sobie ulepszyć, e, naszą moc. Czyli super sprinta, bieganie, mm, po wodzie nawet? A, bo to prędkość, ok. Zwiększa prędkość. A, to po prostu będziemy jeszcze szybciej biegać. E, a, i jeszcze tutaj, tak jak w trzeciej części, mamy chyba cash. Mamy czternaście tysięcy.
Hakowanie sklepu, cash. E? Dobra, akceptuj. Mamy czternaście i pół tysiąca około. Więc jest super. Dobra, biegniemy. Faktycznie jest jakoś szybciej. Bo już by nam się normalnie wyładowała ta e, supermoc. E, ale okej. Nie będziemy... Ścigamy się po prostu z samochodami. Wyścigi między e, mnoma samochodami. Dobra, sorka, sorka. Tylko mnie nie potrąć. Dobra. E, lecimy, biegniemy szybciutko. Tak, ile sił w nogach. Tu możemy już sobie chyba skoczyć. Nie do wody. Okej. Jezu, jeszcze hotspotu. Okej, idziemy do hotspotu. Dobra, po co tędy, możemy przejść na skróty. O, przy okazji weźmiemy sobie cukiereczka. O, od dzisiaj będę na to mówił cukiereczki. Okej, dobra, i teraz na ukos. Fuck, co tu się wyprawia. Dobra. Jazda. A, tutaj się tuninguje samochody. Z tego co kojarzę. Znaczy tak było w poprzedniej części, no nie wiem jak w tej, ale chyba też, no. Dobra, szybciutko pędzimy. Tak właśnie się biegnie, e, jak oglądają mnie osoby poniżej, nie wiem, mm, dziesiątego, dwunastego roku życia. W taki sposób, tak szybko biegnie się, jak mama cię woła na obiad.
It would be nice to keep.
Także musicie się też nauczyć takiego sprinta. Ha, okej. Dobra, po prostu sobie idźmy, niech się nam naładuje ta supermoc.
Just once, I'd like to.
A jak go na przykład... O! I jeb.
All hail the meat!
Super. Dobra, mamy przy okazji e, więcej troszeczkę tej mocy. Co, będziemy z tą kulką czerwoną się rozprawiać? Chyba tak, wiecie. Dobra, wskoczmy sobie na górę. O, mamy przy okazji cukiereczka. Tam jest kolejny. I dobra, lecimy.
Jesus, would you look at the size of that thing?
Aha, mamy wyłączyć generatory.
Focus on the shield generators, otherwise you'll never get to the main console.
Okej. Jeden jest tam na samej górze. Szkoda, że podczas skoku nie możemy celować. Dobra, jeden dostał. Jak to się wyłącza? Powiem wam, że... A.
Guess I just pull these out.
Powiem wam, że gra robi się coraz bardziej ciekawa. Dobra, uda nam się, czy nas odrzucą? Nie no, odrzuciło. Zaatakowali nas i nam przerwało po prostu.
Jestem... Oni chyba będą tutaj się randomowo, czyli losowo będą się nam pojawiać, nawet jak ich szybko zabijemy chyba.
Wait, is that it?
A nie. Dobra. <clears throat> Co tam było? W prawym rogu? Strzał w jaja.
Hacking skills on brute strength works.
Trzy czy jeden? Co? Lol. Okej, mamy tutaj też ten punkcik. A, to są nasze pieniądze. A, no to nie ma problemu. Spoko. Powiem wam, że naprawdę zajarałem się tą grą. Oj, nie do wody, nie do wody. Zrobimy taki myk. Jakbyśmy po prostu ich rozbiegli. O, w taki myk. Już ciebie nie ma. Gdzieś tu powinien być kolejny. O, na wylot go z piąchy też można, oczywiście. E, I tak, jeszcze przyszło mi do głowy taka sobie sprawa tutaj, jak sobie e, obrywam kulkami. Co tu się kurde dzieje? E, że czy chcielibyście na przykład taki krótki film e, z fragmentów, gdzie na przykład z różnych tych stylów walki, na przykład e, zabijam jakichś tam ludków czy tych e, kosmitów.
Better you than me.
Bo wydaje mi się, że taki, nie wiem, minutowy, e, taki zbiór najlepszych e, kombinacji e, sztuk walk byłby chyba fajny.
With the shield down, you can get to the console at the base of the structure.
Więc jeżeli chcecie, to napiszcie mi i wtedy będę przygotowywał takie coś. Tylko nie do wody, dobra, przez siatkę. Wow. Jeszcze nie możemy? Ale już mamy na celowniku. Dobra. Guzik to... Zdychać. Ten nawet z tarczą. Tarcza ci nie pomoże. No właśnie, o to mi chodzi, o to mi chodzi, nie pomoże ci. Dobra, spadaj. E, dobra. Jep, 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 czary mary, bum, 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 napierdalamy ostro.
I love breaking the Zed shit.
Tak. I jeb, ostatecznie przejęliśmy
Done.
Um, I'm showing some strange readings close to you.
kontrolę nad wieżą. Super.
Okay, fiery sky and rain cannon.
Co to jest?
I don't know, but it isn't reading like a normal thing. I think... I think you can integrate your code with it.
Co?
And And that means what?
Ożeż kurwa.
It means once you take him down, get close enough, and I think you can absorb him.
No jak manekin latam.
Yeah, because I want that inside.
On też ma jakieś supermoce? To nie fair. Dobra, i teraz szybko stój i strzelaj. No musisz przeładowywać w takim momencie. Dobra, nie trafił nas. Co? A to my nawet się ten... Podskakujemy e, jak ta kulka. No fuck, no przecież podskoczyłem nad nią. Dobra. No znowu dostaliśmy, no. Lecę jak manekin. Gdzie on się znowu podział? Okej, już wiem, jak to robić. Będziemy po prostu sprintem uciekać. Co ty odpierdzielasz, małpo ludzie? Debilu. Chcesz być bliżej? Dobra, nie jest taki, powiem wam, tragiczny. Co to dopiero będzie z tym bossem? Co to jest za pistolet? A mi się tamten wyczerpał. Fuck. Dostał raz. Co on zrobił? A, bo on jakoś tam tupnął tak. Z buta jebnął i... No niech on spada, bo muszę... I w locie.
Here goes nothing.
Widzieliście, jak pięknie w locie dostał. Patrzcie na to. No pewnie, że W. No, a, bo żeby on nas nie połknął. A bo to jest paseczek, ja go nie zauważyłem.
Woo! Now that's a push!
Dobra.
Hey, it worked!
Rozwaliliśmy go.
Yes, bravo.
Elegancko.
Perhaps my wardens underestimated you. I won't let them make the same mistake twice.
Co my mamy na mordzie takiego białego?
Uh, that can't be good.
Aha.
Forget about him, Kinzie. How about setting up one of those training rooms for me?
I think I can do that.
Dobra. Ej, co się dzieje?
So what did I get, huh?
What the fuck?
Teleportation? Laser vision? Bone claws? Please let it be bone claws.
Whoa, looks like the ability to freeze people and objects with an ice blast.
No i co ja mam tu teraz? Mam tam skakać wszędzie?
That sounds awesome!
Wybierz F jeden.
Let me load up a few targets from the simulation for you.
LOL! To są...
Hold on. Are you putting in people who will try to kill me?
Będziemy mogli niszczyć...
Don't worry, these are safe programs. You can't die from them.
Ha! Rozjebany.
Damn, I'm good!
Pięknie, no to nie jest trudne. Nic a nic.
No przeładowywuj szybciej. Kasztanie. No, długo będę czekał. Dobra, dwóch od razu. Tu od razu. Jebnijmy. Dobra. Chill out. dziesięć na sto. Co? To też można? LOL! Sorka, to było niechcący.
What's this?
It looks like data clusters can be hidden inside walls. Use your blast to knock them out.
O. Znowu on?
Oh, shit. I'll let him fix that guy.
Mocne wejście, panie kolego.
I'll see if I can help with it.
No kurwa, kolano mi się złamało.
Okay, you should be able to recover from being knocked back now. Hold on. It looks like Zinyak added a shield to the warden code.
Szybko. No, spacja, aj.
Guess he pissed him off.
Żeby odzyskać równowagę.
What else is new?
Fajna faza, powiem wam.
So how do I get around it?
You'll need something more powerful than a weapon, so use your superpowers to deactivate the shield for a short time.
No kurde, no.
Then you can shoot him.
Okej, nie przewidziałeś tego, że umiem sztuki karaty. Ale mi przyłożył. No chodź tu. Kurde, no co tu się wyprawia? A jakbyśmy do niego z tego super biegu... Oj, to chyba był zły pomysł. A możemy chyba broń zmienić. Eee, no to... Ała! To, że ja mam broń, to nie znaczy, że ty możesz we mnie strzelać. No chodź. No, taki kozak jesteś? Fuck, no i na... Po co ty tak latasz? No on to mija. Paskuda. Nie no, wiecie co, weźmy sobie... O! No ty się denerwujesz, to co ja mam powiedzieć? A jakbym bez tego? No nie, no co będziemy się teraz na zmianę tym bawić? No chodź. No i... No nie! No naprawdę? Będę tak lamił?
Dobra, koniec z tobą.
See? That works pretty well.
Zrobię sobie z ciebie kurczaczka.
Though the real thing might be a bit tougher.
Działa nie najgorzej, aczkolwiek coś tam, coś tam. Okej, chyba koniec, nie? Koniec tego treningu. Zimno i gorąco. Dokładnie, tak samo bym powiedział. Okej, moi drodzy, to zrobimy podsumowanie odcinka. Będę wprowadzał takie coś jak podsumowanie odcinka. E, W dzisiejszym odcinku pobawiliśmy się czołgiem. Zdobyliśmy umiejętności. Nie, umiejętności zdobyliśmy w poprzednim odcinku. E, zdobyliśmy taką wieżę niby czy coś. E, i dostaliśmy nowe, nową supermoc, czyli wybuch. E, I okej. I będziemy n- na tyle na dzisiaj kończyć. Misja wykonana, super. Tap, awans. Okej, to zaczniemy to wszystko od następnego odcinka. Także trzymajcie się, zdrówka wam życzę i pa!